Sponsorem transmisji jest Quark Kantory Bitcoin. Tu szybko i wygodnie wymienisz kryptowaluty na gotówkę. Znajdź kantor w Twoim mieście. www.quarkhouse.
Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marian z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film. Nim jednak przejdę do meritum, chciałbym przeprosić z góry za dźwięki, które mogą dobiegać z zewnątrz, jakieś stuki, puki, jęki, <laughs> słowa na K, na H, no może być różnie. Ktoś zapyta: Marian, co tam się dzieje u Ciebie pod blokiem, człowieku, jakaś ustawka? Nie, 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 panowie remontują plac zabaw, więc tak to wygląda. Aż mi się przypomniała sytuacja, jak studiowałem jeszcze filologię angielską i przerabialiśmy twórczość Szekspira, Beer Not to Be, a obok remontowali aulę. I my tam kontemplujemy, rozważamy być albo nie być, a tam dźwięki dobiegają z sali obok. Heniu, kurwa, mówiłem 2 na 2, nie 2 na 3. W porządku, to jest właśnie zderzenie językowe. No dobra, siadajcie wygodnie. Kolejna porcja, mam nadzieję, że przydatna porcja wiedzy debiutowej. Kontynuuję serię pod tytułem Tak w szachy to nie gramy. Dajcie znać, co o tej serii myślicie. Ja chcę tutaj cały czas dzielić się swoją wiedzą debiutową z Wami w postaci właśnie tych różnych otwarć, być może Waszych ulubionych otwarć, Waszych ulubionych gambitów, więc no, kawa, herbata w dłoni, jedziemy. Partia włoska, moi drodzy, będzie dzisiaj królować na parkiecie. Goniec C4, znana i lubiana, amatorzy bardzo lubią te ustawienia i tutaj kontynuacja to konie F6, goniec C5, goniec C7, czasami H6, żeby nie wpuścić skoczka na G5. Tutaj jednak taki ruch jest jak koń D4, łamiący pryncypia debiutowe, nie ruszamy pod rząd dwa razy, <laughs> bo trzy tym bardziej tą samą figurą w debiucie, no reszta figur w szoku. Mówię, co to od hetmaniarz, gościu, jeszcze pionka podwiesiłeś. No właśnie, i teraz pytanie do Was, 3 sekundy. Macie 3 sekundy na diecezję. Co gracie tutaj białymi? To kusi, nie? Kusi, kurde palans. Niedobre jest to, niedobre. Tak nie gramy. Tu trzeba zbić kunia. Bang! Hetman G5 z widełkiem, proszę Państwa. Ktoś powie, no ale moment, przecież ja wchodzę na F7, mam pioneczka, właściwie już drugiego i jeszcze widły. No niby tak, tylko że król jest ważniejszy. Tu wisi z matem, więc trzeba się przytulić tu, ale hetman kasuje na E4 z szachem. Ajajaj, nie ma czasu tam nic robić, bo król w opałach. Król jest najważniejszy, moi drodzy, tak zawsze było. Po zasłonie gońcem jest piękny mat. Pęk! Mat zduszony Beniowskiego. Po zasłonie hetmanem jest brak hetmana, a bez pałacu nie ma pałacu i te sprawy. Więc no, totalny wór już <laughs> w 8 ruchów. Ktoś powie, ale Marian, spokojnie. Po hetman G5 jest jeszcze uderzenie z szachem, mam tempo. Jasne, masz tempo, tylko król D8. No i co, roszadę zrobisz? Benz, to jest figura za dwa piony. Oczywiście, skonsolidowały się białe.
Zaraz wieża przyjdzie, będą się rozwijać. Tutaj niedorozwój. Mam na myśli też fakt, że król jest niezraszowany, ale ta pozycja czarnymi powinna być i tak lepsza. Czy przyjemniejsza do gry? Tego nie wiem, to też zależy od Was. Dlatego też tutaj bicie jest problematyczne. Tu należy rąbnąć, zrolować, wieża na E i macie super pozę. On ma tutaj tak naprawdę zdwojone piony, które na pewno nie są żadnym atutem. Są słabością. Jakieś D3, rozwijamy się fajnie, mamy kontrolę centrum. Trzy figury w grze, można powiedzieć. Jest pięknie. No, więc gambit Blackburne'a Kosticia już znacie i wiecie, jak reagować, mam nadzieję. Pozycja numer 2, znowu partia włoska na szachownicy, moi drodzy. No i goniec C5. Inny wybór tutaj, debiutowy. No ja już polecałem dawno temu gambit kapitana Evansa, coś pięknego. Oddajemy pionka, żeby zbudować dynamiczne centrum. Masa pułapek tutaj jest. Goniec A5 grają ci bardziej kumaci, goniec C7 czasami też. Goniec C5 również się grywa, chociaż to jest ruch, który <clears throat> tutaj pozwala na sztuczki. D4 gramy. I po strzale nie odbijamy, bo dostaniemy szacha. Nie o to nam chodzi. My chcemy zabezpieczyć króla i już hulać na dance floorze. Dużo osób wam tu zbije od ręki, no to znacie już, nie? Goniec podwisa, tymczasowe saknięcie na F7. Jeszcze jeden szaszek, żeby osłabić diagonale i po D6 Benz. Pozycja jest totalnie no wygrana. Silniczek bardzo lubi. No ja też zresztą, no bo tam jest przypał. <laughs> Jest przypeks. No, więc tutaj uważajcie na te numery. Nie ze mną takie numery, Brunner, no właśnie z tobą. Jest jeszcze inna opcja po tym ruchu, właśnie po przyjęciu gambitu, C3 oczywiście, znowu goniec C5, przeglądamy i po D4 strzale roszatka, pamiętajcie. Nie muszą bić, mogą przepchać, ale wtedy znowu dobieramy się do F7. <laughs> Brzmi to jakkolwiek, no lepiej niżeli dobieranie się do tutaj punktu G. Skoczek G5, znowu interesuje nas punkt F7. Nawet jak pobroni, to moi drodzy, wymieniamy skoczki, oddajemy gońca w tej samej redakcji, wdupcamy się tutaj. Nie jest to to samo, nie jest to to samo, bo tutaj nie mamy dostępu do diagonali, król stoi na G7, hetman na D3. Niemniej jednak pozycja dalej jest przyjemna. No król jest zderoszowany. Król jest zderoszowany, po prostu źle stoi. Będziemy mogli tutaj wyprowadzać dosyć szybki atak. Mam wrażenie, chyba nawet jakiś goniec B2 bym preferował. No, więc tak to w Evansie wygląda. Tam jeszcze można odchodzić na A5, ale o Evansie robiłem odcinek taki jakby osobno dedykowany temu gambitowi, więc można sobie pogooglować.
Jedziemy dalej, moi drodzy. Na szachownicy partia szkocka z przejściem do gambitu szkockiego, czyli te wszystkie struktury po E4, 5. Mega, mega popularne. Takie fajki były chyba kiedyś popularne. <clears throat> I tutaj nie bicie na D4, tylko goniec C4. Zostawiamy tego pionka na deser. Najlepszym ruchem jest koń F6 i po pchnięciu najlepszą kontynuacją jest D5. I tutaj nie bijemy, bo wcale nie jest to takie dobre dla nas. Z tymi pionami tutaj i z parą gońców czarny będzie nas zajeżdżał. Tu lepsze jest odejście, od razu tutaj atakujemy, tu wisi, więc po odejściu strzał. I normalnie każdy gra goniec D7 i zazwyczaj wygląda to tak, że bijemy, bijemy, idziemy w roszadkę, goniec C5 i to jest pozycja startowa, że tak powiem. Goniec E3. Natomiast tutaj, powiem wam szczerze, kiedyś się kurde balans nadziałem. Po biciu goniec C5 poszło right away. Ja mówię, jak to? Przecież tu dwukrotnie. No podwiesiłeś? No to ja zbiłem to skoczkiem, grożąc szachem z odsłony, tym bardziej, że wisi hetman. I mówię, nie, no coś tutaj rywal pogmatwał, ale wchodzi strzał na F2. Przypomina mi to troszeczkę ustawienia z tego Traxlera szalonego. No bić nie można oczywiście. No król E2, król F1, innych opcji nie ma. No właśnie. I tu nastąpiło BC. Oczywiście check, król F1, mówię, nie no, mam totalnie wygraną pozycję. No pewnie też by się tak pomyśleli, no kasujecie wieżę, tak? No i właśnie wieży wziąć nie można, bo jest wór. Dlaczego? Bo jest check <laughs> i trzeba oddać hetmana. To jeszcze wisi. No, masakria, człowieku. Masakria. To co w takim razie grać? Po goniec C5 polecam po prostu goniec C3. I finalnie dostaniecie pozycję, o której już mówiłem. No. Dużo jest tych niuansów i to w takim prostym debiucie wydawałoby się. Partia włoska, hej, o tam wiadomo, dla amatora. 3 warianty na krzyż i lecisz. No, powodzenia. Karwasz twarz. <laughs> No dobra, system londyński. Marian, szczera opinia na temat systemu londyńskiego. Serio? Pełnoprawny, elastyczny debiut. Tak uważam. Może nie jakiś najambitniejszy, jeśli chodzi o granie na punkt, na wygraną, ale jak <clears throat> najbardziej polecajka. Jak znacie te struktury i znacie plany. Załóżmy, że idzie szybkie C5 z ideą hetman B6. O, kot na drapaku. Jest drapak stresu, moi drodzy. Koń F3, oczywiście alternatywą było C3. Mochi, ja bym chciał dokończyć nagranie. Ja mówiłem, że będą stuki puki słowa na K na H, a nie jakieś drapy. Drapy. No. Hetman B6 bardzo częsta idea, żeby docisnąć centrum i jeszcze zaatakować B2. Tu z zimną krwią gramy skoczek C3 i nie boimy się pionka B2. I tutaj czarnymi nie polecam brać. Dlaczego? <laughs> Zaraz się dowiecie. Koń B5. A jeszcze ten hetman źle stoi. Nie warty jest ten... Te problemy, które ma tutaj czarny, nie warte są tego pioneczka. Aż powie skoczek A6, wybraniam się przed widłami. Tak, tylko że wtedy A3.
Wieża B, hetman tu, pobronimy i zagramy skoczkiem. I hetman jest w skrzynce dębowej. Jest po hetmanie, więc łatwo hetmana też stracić. Dlatego też najlepsze, co mogło zrobić tutaj, to nie brać. C4 się gra, A6 się gra, żeby tam kuń nie przyszedł. No i taki to London, nie? No więc uważajcie na tego zatrutego pionka B2. No i ostatnia pozycja, Stafford Gambit. Ojej, ile ja w Staffordzie partii przegrałem, znaczy grając na Stafforda, nie znając tych linii, Benz i on tutaj nie odbija, nie wygania, tylko gra kolejnym skoczkiem, mówiąc, dobra, mam pionka, znaczy właściwie ty masz pionka białymi, ale tutaj będzie Atakowicz. Tu będzie Atakowicz i można dostać gonga, bo jeżeli się ustawicie tak jak w partii włoskiej i chcecie zrobić roszadę, to jest niedobrze, bo skoczy G4. No wydaje się, że roszada wszystko załatwia, bo tu broni, tam broni. No nie załatwia nic, bo hetman H4 grozi mat. Przed matem się trzeba jakoś bronić i wchodzi strzał tutaj, wisi hetman, szach z odsłony, jest po prostu po ptokach, nie? Dlatego też w tym momencie trzeba by było zagrać H3, bardzo ważny ruch. Tam czasami H5 i ten koń i tak podchodzi tutaj, bo po biciu się linia otwiera. Natomiast to można wszystko ominąć fajnie. Zagrać D3, goniec C2, <laughs> to jest ciekawe. I w tym momencie no pewnie H5, roszadka. Skoczek G4. To jest podstawa w Staffordzie. No i co? Chciałby się zagrać H3, nie? Albo zbić. No zbić raczej nie polecam, bo to jest albo otwieranie wieży, albo po prostu jakieś tempo. Raczej tak grać nie chcemy, więc w tym momencie H3 najpewniej, ale nie będziemy tego skoczka zbijać. Hetman H4 i w tym momencie D4. Przerywamy komunikację gońca. Oczywiście goniec D6 chciałby zagrać, no to E5. I tu się wybroniliśmy. Ale no to jest tricky, nie? To jest tricky. Nawet jest taka linia w Staffordzie, słuchajcie, nawet tutaj, ze poświęceniem skoczka i wtrąceniem hetman H4 na mata. I po roszadzie on odbija stępem na hetmana. Pamiętajcie, że nie macie ruchu F3, więc hetman E1, długa roszada i goniec C3. No i niby się wybroniliście, chociaż jeszcze tu jest presja. I wydawałoby się, że można zagrać G3, ale nie można, bo hetman H3 i mogą być problemy, więc tu najlepszym ruchem jest F4. I to trzeba znać! To trzeba znać! Jak się to zna i wam to grają, to aż się cieszycie w duchu. Ja na przykład, jak ktoś mi gra Stafforda, teraz mówię ho, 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 ale żeś wtopił gościu. Nie, no oczywiście nie aż tak, ale cieszę się. No, takie 5 pozycji. Dajcie znać, co o nich myślicie, czy też grywacie. No i co? Jesteśmy w kontaktach. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Do usłyszenia, do zobaczenia.